Siema, z tej strony ja, Archont, i dzisiaj pogramy w Pokemon Unite, Unite, czy jak to się tam mówi. I teraz czekamy, aż wszyscy wybiorą swojego Pokemona i będzie git. O, i już zaczyna się bitwa. No, licznik minął zero. No, zaczynaj się. Dobra, to ładuje się. To wrócę do Was, jak się załaduje. Dobra, już zaczynamy. Wybieramy atak, czyli oczywiście kulę ognia. I zbieramy sobie punkty z tych małpek. Muszę sobie przypomnieć, jak te małpki się nazywają, bo jakoś to kiedyś pamiętałem, ale teraz to jakoś nie pamiętam, jak te małpki się nazywają. Zbieram sobie tutaj z tych małpek i zapomniałem, jak to się nazywa. Teraz ja na tego Pokemona mówię krówka, yy, bo <laughs> zapomniałem, jak się nazywa, jego oryginalnej nazwy, ale krówka brzmi śmiesznie dla tego Pokemonka. Yy, rozwalamy sobie małpę i wbijamy sobie pokebole. Czy to są jakieś specjalne bole? Tutaj są już przeciwnicy. No. Kurde, ten Charmander. No, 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 no. Charmanderku, <laughs> proszę. Nie zadziałało. I tak mnie zabił. To ja ruszam na razie poekspić, żeby wbić poziom, żebyśmy już nie byli skorobanym, tylko już rabutem. No, bo jak ostatnio grałem z Lokiem, on ma rabuta i w ogóle całą y, Cinderace'a i na początku, jak graliśmy, to po prostu on jakby w ogóle mu się to nie radziło, nie radziło, Lok przegrywał ciągle, a miał skorbanego i jak ewoluował właśnie w Rabuta, to już był, to ka- prawie każdego na hita ta robił. W sumie to prawda, bo taki silny tutaj, niszczy teraz każdego. Niszczę.
I wbijam punkta. O tak szybko? To nie widziałem, ale no. Może być. Da, dawajcie, wbijajmy tutaj kulę, pokebole. Tutaj zabiję je, te pszczoły. Konelbi, czy jak one się nazywają? Konfi, czy jak tam? My na razie przegrywamy, więc wbijemy im teraz piłkę. Rotoma sobie zabije. Albo nie, albo tego Snorlaxa, który mnie teraz ciągle atakuje. Za chwilę powinienem go załatwić, a już nie. No bo się ulepszył, się uleczył. I wbijamy im piłkę i niszczymy. Nice. Ja ci pomogę z tym Rotomem. Wiem, że już umarłeś, ale i tak Rotoma zabiję, no. Będzie box. Ko- nie, nie trafiło. Ale co tam? Expa zbieraj. My teraz... Krabie, ty mnie nie bij, bij. Wzmocniłem się, bo tu będą wrogowie i będą na pewno chcieli mnie zatrzymać. A, już przypędzili. One, one są koło nas. Na razie jest y, jako taki remis. Tutaj będzie się za chwilę boss robił. O, ty krabie, co ty tutaj robisz? szesnaście musimy teraz mieć. Może czekamy, aż ten boss tutaj się spawn-, wyspełni. Bo on daje dwadzieścia. Tak jak ten Rotom, ale najwięcej to daje Zapdos, jest, jak jest na środku. trzy, dwa, jeden, git. I kula ognia, czyli najsilniejszy atak Cinderace'a.
Jakbyście chcieli zaprosić mnie do znajomych, to nazywam się po prostu Archont. To po prostu Archont. Ja każde zaproszenie od znajomych odbieram. <laughs> Więc jest git. Git, czyli jak ktoś mnie zaprosi, to ja na pewno odbiorę. Biorę to zaproszenie, bo ja sobie grywam w tą gierkę, no codziennie prawie. Wie i, i tak czasami sprawdzam, czy ktoś mnie zaprasza, więc jak mnie zaprosicie, to ja na pewno odbiorę. I teraz tutaj się z Charizardem bijemy. Dobra, Charizardem. Jeszcze nam trochę czasu zostało, więc kraby pozabijamy sobie. Co ona jakiegoś ataku użyła chyba. Czy czegoś. I ją dobijemy. Full Sage'em. No nie, no nie uciekaj. Nie uciekaj. O, teraz tego kaczoka walnąłem. O nie. Ty będziesz teraz spał. Ty jesteś moim wrogiem. Ej, ale zasadzkę na mnie zrobili. Kurde. Ja dednę. No i dedłem. To zobaczymy, co tam, co tam u Venusaura. No, słabo. Ej, Absol tutaj coś robi. Ej, wygrywamy na razie. Ej, za dwadzieścia jeden sekund będzie na środku Zapdos. Muszę teraz szybko tu pójść, żeby... O! Żeby szyb... szybko go załatwić. Jak się zespełni. Zapdos, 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 no czekam na ciebie. Zapdos. Zapdos. No dobra. I dobijamy go, ale na Absol nie dochodzi. Na razie to <laughs> tylko ja w sumie się z tym Zapdosem atakuję. Absol, o, przychodzi Absol pomóc. Absol, ty pomagasz czy nie? A pomaga chyba.
O, załatwiłem go. Teraz tylko idę do tamtej, lecę do tamtej i, i im niszczę. No i git na razie. Mi się zdaje, że nie. No nie. Git. Wbijam sobie tutaj pokebole. Ej, on już daje siedem, więc spoko. Hmm. Ej, tam Zeraora gdzieś był. O, te, tu expi sobie. Typ jeden. Zeraora. Tutaj, ona chodzi gdzieś tu. Kulę ognia na nią wysłę. Ślę. I będę mógł ją zabić. Teraz szybko, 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 szybko tutaj. I wbijamy im piłkę. No i jedno im zostało. No i wygrywamy. No to na! Cześć!